Miała być relacja na żywo w TVP Info, ale niestety telewizja nie dotarła. Licznie natomiast przyszli mieszkańcy Cygańskiego Lasu, którzy mają już dość zatruwającej im życie spalarni przy szpitalu wojewódzkim. Spotkanie prowadził Jacek Zachara, przewodniczący Stowarzyszenia Olszówka. Byliśmy tam my z kamerą regionalnej TV. Oto co zarejestrowała.
Kilka lat temu, żeby obniżyć dług szpitala, a za dług szpitala odpowiada organ założycielski, czyli Urząd Marszałkowski, postanowiono wynająć firmie zewnętrznej spalarnię, żeby przynosiła dochód. Oczywiście dla siebie, bo żadna firma nie będzie działała charytatywnie, o czym jakby członkowie firmy Ekotop mówili na spotkaniu 18 listopada w zeszłym roku. Natomiast, żeby też szpital i organ założycielski mieli też zysk, przygotowano grunt pod paskudne działania tej spalarni. Bowiem tak się niefortunnie złożyło, że Urząd Marszałkowski, będąc właścicielem spalarni szpitala, ma prawo wydawać też decyzje administracyjne, które leżą u podstaw przyznania firmie Ekotop fantastycznych warunków. Bo o ile wcześniej spalarnia działała na dawnych zasadach, to spalanie było uciążliwe, ale nie tragiczne, tak teraz no po prostu jest tragiczne. I musimy sobie uświadomić, że to Urząd Marszałkowski wydał zgodę na 6- czy 7-krotne zwiększenie przepustowości mocy spalania po to, żeby móc dostać pieniądze, no bo przy starych parametrach ta spalarnia nie przynosiła dochodu, wręcz była niedochodowa dla szpitala.
U nas wieje od gór i wszystko wieje na szpital, na Armii Krajowej, na kamienice w tamtym kierunku. Im większy wiatr, tym większe mają tam zapylenie. Dziwię się, bo chyba jakieś rekuperatory ma klinika, polsko-amerykańska klinika chorób serca. Czy oni też te dioksyny sobie tam zasysają do środka, chyba że mają jakieś eleganckie filtry i po prostu nas olewają.
Przypuszczam, że większość mam, która mieszka tutaj w okolicy, trwoży się po prostu wychodząc z dzieckiem na spacer. I chcielibyśmy Państwu powiedzieć, że naprawdę mamy tego serdecznie dosyć i wreszcie chcielibyśmy, żeby instytucje i te osoby, które są za to odpowiedzialne, odwołały się do swoich sumień i zaczęły w końcu działać w naszej sprawie, bo w zasadzie to my jesteśmy dla nich, a oni są dla nas, więc to jest obopólna praca nasza w społeczeństwie. Powiem Państwu szczerze, że od zeszłego roku mieszkamy jak szczury. Nie otwieramy okien, nie da się wyjść na spacer. Jest po prostu mieszkanie tutaj w przepięknej okolicy stało się naprawdę przeokrutnym koszmarem, dramatem, smrodem.
Spalarnia jest tutaj całkowicie nielegalnie. Nie ma tutaj pozwolenia na użytkowanie, nie ma pozwolenia na taką spalarnię, w jakiej formie w tej chwili ona jest. Zwróciliśmy się również do nadzoru budowlanego, czyli do instytucji, która na dobrą sprawę powinna bardzo chętnie i została do tego stworzona, podjąć się i skontrolować to. Na razie po otrzymaniu pełnej dokumentacji z naszej strony ludzie ci stwierdzili, że no, chcieliby, żebyśmy im pomogli, <laughs> żebyśmy im wskazali jakieś przepisy. Po prostu widzimy całkowitą obstrukcję ze strony tego urzędu. To jest bardzo, bardzo zły sygnał.
Tutaj jest kilka osób, które piastują funkcje publiczne. Jest pan poseł, jest pani radna i pan radny, być może jeszcze ktoś. Ja bym chciał się dowiedzieć, co państwo żeście zrobili, co możecie zrobić, żeby nam pomóc.
Nazywam się Stanisław Pięta, jestem posłem Prawa i Sprawiedliwości. Powinniśmy poznać treść umowy. Treść umowy zawartej między Szpitalem Wojewódzkim a spalarnią Ekotop. O to zwracam się do Najwyższej Izby Kontroli i zaraz po uzyskaniu odpowiedzi, tak jak poprzednio, gdy wystąpiłem do ministra środowiska, o wynikach mojej interwencji będę Państwa informował.
Panie pośle, tutaj jedna odpowiedź już jakby mi się nasunęła w tej chwili. Nie uzyskał pan odpowiedzi od marszałka, dlatego że marszałek jest właścicielem tego dziadostwa, marszałek wydał pozwolenie i marszałek sam siebie ocenia, więc nie wiem, czego my możemy tutaj oczekiwać w tej chwili.
To nie jest tak, że my tu jesteśmy jakimiś poddanymi jaśnie wielmożnego pana marszałka. Nie ma zgody na organizowanie w Bielsku Białej jakiejś olbrzymiej spalarni i zatruwanie mieszkańców, bo proszę Państwa, to nie jest sprawa tylko was, sąsiadów spalarni. To jest sprawa całego miasta. To jest sprawa naszej godności. To jest pytanie, czy my pozwalamy się traktować uczciwie, normalnie, czy też pozwolimy się upodlić. No, proszę Państwa, nie pozwolimy się ani upodlić, ani oszukać.
Dzień dobry Państwu, Marcin Szarek, jestem asystentem pani poseł Mirosławy Nykiel. No i tutaj pan poseł Pięta ma, że tak powiem, nie do końca prawdziwe informacje, bo pan marszałek województwa śląskiego wszczął już postępowanie o zmniejszeniu spalania tych śmieci lub całkowitej likwidacji. To są najnowsze informacje. Oraz informacja także trafiła do sekretarza stanu w Ministerstwie Środowiska, pana Stanisława Gawłowskiego, który także zarządzi tutaj kontrolę i sprawdzi dokładnie odnośnie sytuację tej spalarni.
Ja chciałem tutaj państwu zwrócić uwagę, bo pan mówi o tym, że marszałek wszczął postępowanie czy jakieś tam śledztwo. Z jego wypowiedzi może wynikać, że cokolwiek tam nastąpi. My żeśmy tydzień temu byli na spotkaniu u marszałka województwa i po rozmowie wyszliśmy wstrząśnięci, bo wszystko na to wskazuje, że Urząd Marszałkowski przygotowuje sobie kwity takie, żeby nie odpowiadać za nic.
Nazywam się Dorota Pieksik-Izydorczyk, jestem radną z tego okręgu i W zasadzie wszystkie ważne i najważniejsze sprawy już poruszyli moi przedmówcy, więc nie będę się powtarzać. Jestem mieszkanką Mikuszowic Śląskich i jak najbardziej wspieram Państwa działania. Została przeze mnie złożona na ręce pana prezydenta interpelacja, w której prosiłam w imieniu mieszkańców Mikuszowic Śląskich o to, aby pan prezydent miasta Bielska-Białej wspomógł nas w tych działaniach. Z tego, co się orientuję, zostało napisane pismo do marszałka, gdzie pan prezydent zadał pytania dotyczące postanowień w sprawie spalarni. Ja myślę, szanowni państwo, że tak jak wcześniej moi przedmówcy mówili, jeżeli będziemy działać wspólnie, to do szczęśliwego końca na pewno dobrniemy.
Nas upokarza jako mieszkańców fakt, że osoba, która prześliznęła się do Rady Miejskiej, bo kolega zwolnił miejsce, o własnych siłach nie był w stanie się dostać na ten stołek, piastuje tak odpowiedzialne stanowisko. Dlatego mam prośbę, bo tutaj mieszkańców oburza fakt, że osoba, która dzięki której mamy tutaj, dzięki tutaj mamy ten cały zamieszanie, jakby dzięki której zarówno szpital leczy, jak i truje, bo jak tutaj pacjenci przychodzą, no to znaczy oczywiście to jest taki obiekt, że cały czas klienci są zapełniani. Jeżeli on się dostał do Rady Miejskiej kuchennymi drzwiami, bo sam mandatu nie uzyskał, to my sobie no, nie życzymy, żeby taka osoba była na funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej, bo nas to obraża, upokarza. Zwłaszcza lekarz.
No trudny temat, <laughs> nie chciałbym się wypowiadać. Macie szansę Państwo zapytać bezpośrednio pana przewodniczącego Batyckiego. Macie szansę skontaktować się z tym człowiekiem i no to zapewniam szanownych Państwa, że my bardzo często z panem Batyckim rozmawiamy na ten temat. No cóż, odpowiada nam, że jest taka, a nie inna sytuacja.
To są naprawdę bardzo ciężkie decyzje i na pewno w tej chwili Państwu nie odpowiem. To nie chodzi o to, czy to jest kolega, tak jak tutaj. Na to pytanie w tej chwili nie odpowiem. Też musimy przemyśleć pewne rzeczy. Z Państwem nie powiedziałam, że nie złożę, nie powiedziałam, że złożę. Mówię, że trzeba w każdej sprawie rozmawiać. I żebyśmy się, szanowni Państwo, nie możemy się tutaj poddawać jakimś emocjom. Tak jak powiedziałam, naprawdę sprawa jest, moment, sprawa jest w tej chwili prowadzona. Są zapytania, panie Jacku, byliśmy razem i można być pewnymi, przecież wiadoma jest sprawa, że jest w toku postępowanie.
Pan Batycki do tego stopnia bagatelizuje problem spalarni, że w Państwowym Urzędzie Pracy są ogłoszenia dla osób, bo potrzebują pomocy w spalarni, więc pracowników potrzebują, więc jakie on, składając takie Takie oferty pracy, jakie on ma perspektywy na tą spalarnię? On ma jedne, żeby to dalej funkcjonowało.
Moje dziecko ma guza tarczycy. No i właśnie podejmujemy teraz, proszę panią, bardzo ciężkie decyzje, bo dzieli nas raptem milimetr od tego, czy usuniemy całą tarczycę, czy pół tarczycy. Prawy płat z cieśnią, czy całą tarczycę. To są bardzo trudne decyzje, proszę panią, trudniejsze niż wziąć i usunąć osobę, która jest decydentem i zatruwa swoich sąsiadów, pacjentów i całe Bielsko.
Chciałabym zaapelować do pani radnej i pana radnego. Proszę nie iść w ten kanał, że to jest sprawa skomplikowana proceduralnie, bo to nie jest sprawa skomplikowana, tylko w tej chwili Urząd Marszałkowski chce powiedzieć, wmówić państwu, że to jest sprawa skomplikowana. To jest sprawa prosta. Marszałek województwa śląskiego zarządza tym szpitalem, jest za niego odpowiedzialny. W imieniu marszałka pan dyrektor szpitala podpisał umowę dzierżawy na spalarnię i to marszałek ma pełne prawo do natychmiastowego rozwiązania tej umowy. I jaka jest tutaj skomplikowana sprawa? Ja nie wiem jaka, natomiast skomplikowana sprawa być może jest politycznie, ale na pewno nie prawnie. Sprawa spalarni w Bielsku Białej to jest sprawa polityczna.
Nie dla spalarni! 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 Nie dla układów! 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 Nie dla układów!